Panie Jerzy, jak żyć, żeby żyć zdrowo?
<laughs> Bardzo dobre pytanie. Wydaje mi się, że podstawą tego jest to, że podstawą zdrowego życia jest żywność. Ja jestem zdecydowanym przeciwnikiem jakiejkolwiek suplementacji, jakiejkolwiek. Dlatego, że my wszystko powinniśmy mieć właśnie z żywności, z dobrej wody, powietrza i tak dalej. Natomiast jaką żywność mamy, taką mamy, jaką wodę mamy, taką mamy, wiemy. I tutaj ta suplementacja czasami jest potrzebna. Uważam, że jest to źle, ale nie mamy innej możliwości.
No właśnie, bo brakuje nam witaminy, magnezu, różnych składników, które są do życia potrzebne i właśnie najprostszym rozwiązaniem jest to suplementacja, tak by się wydawało.
Tak.
Francja na talerzu już za kilka minut.
My
Ajer przedstawi nam kuchnię francuską, desery, czekoladę z ziołami i wiele innych.
mówimy o tym, że koncentrujemy się bardzo na witaminach.
Serdecznie zapraszamy w okolice naszej strefy kulinarnej, gdzie będą mogli Państwo również zdegustować czekoladę z ziołami oraz różnego rodzaju desery.
Brakuje nam witamin, natomiast zupełnie nie zwracamy uwagi na to, że brakuje nam potężnej ilości minerałów. Nie wiemy też o tym, że często, czy zapominamy, że nasz organizm bez odpowiedniej ilości minerałów nie będzie funkcjonował dobrze.
Serdecznie zapraszamy.
Będziemy po prostu chorować. I źródłem minerałów dla nas są warzywa. No ale warzywa takie, jakie mamy, no takie mamy. I lepszych nie będziemy chyba mieć długo, chyba że właśnie rozwiniemy, bardzo poważnie rozwiniemy uprawy ekologiczne. Wtedy tak. I ja z dużą taką radością widzę, że coraz więcej upraw jest upraw ekologicznych. Ja tutaj widzę właśnie, nawet wędliny fajne są. <laughs> Takie naprawdę czyste, takie... Bardzo dobrze, że wracamy do tego. Bardzo dobrze.
Czyli tłusta kiełbasa też nie jest niezdrowa.
Nie, nie, tłusta. Od kiedy tłuszcz był niezdrowy? To nam tylko tak powiedziano 50 lat temu, a w tej chwili się wraca z powrotem do tego, że tłuszcz, ale dobry tłuszcz, dobry tłuszcz, bo to jeszcze jest sprawa, jaki ten tłuszcz jest. Natomiast ta kiełbasa tłusta, ja jem tylko tłuste kiełbasy.
Dlaczego terapie, które pan opisuje, są terapiami ukrytymi? Kto jest przeciwny?
Może nie tyle ukrytymi terapiami, co z jakiegośkolwiek powodu, ja nie wiem dlaczego, ale lekarzom nie mówi się o tym, że można zdecydowanie poprawić Zdrowie człowieka już chorego, jak również można w sposób zdecydowanie lepszy zapobiegać wielu chorobom, wtedy, kiedy stosować można byłoby na przykład witaminę D3, czy w ogóle witaminę D. Z jakiego powodu lekarze myślą, że witamina D to jest tylko taka, kiedy się podaje komuś, kto ma zagrożenie osteoporozą albo noworodek, a przecież ona ma zastosowań tysiące. To samo z witaminą K2. Witamina K2 jest tak niezbędna do zachowania prawidłowego zdrowia, a jednak na akademiach medycznych nie uczy się tego. Żaden student nie wie, co to jest witamina K2. Mało tego, żaden farmaceuta nie wie, co to jest witamina K2. I czy to jest ukrywane? Nie wiem, ja daleki jestem od snucia jakichś tam teorii spiskowych, ale pytanie zachodzi, dlaczego się o tym nie mówi? Nie wiem.
No to w takim razie, gdzie znajdziemy witaminę K2?
Witaminę K2 znajdziemy... Tej witaminy <laughs> od roku się namnożyło bardzo dużo, natomiast one między sobą się różnią. Witamina K2 różni się, ona się będzie, jedna będzie robiona z tego samego produktu, jak i druga, natomiast one będą się różnić bioaktywnością swoją. I tutaj ja powiedziałem, że często zadawane są pytania, która lepsza, a ja mówię szczerze, nie wiem. Nie wiem. W tej chwili zdecydowaliśmy się na to, żeby założyć nasz własny sklepik, bo to jest tysiące zapytań o to, która witamina K2 jest lepsza, czy skąd mam kupić to, skąd mam kupić tamto. No i udało mi się takie substraty zdobyć do produkcji witaminy K2, o której ja mogę powiedzieć, że jest aktywna i jest przede wszystkim naturalna, w 100% naturalna.
Czyli tak podsumowując, żyjemy naturalnie, jemy naturalnie, a o co szczególnie powinniśmy zadbać, jeżeli nie możemy sprawdzać oferty tych wszystkich ekologicznych sklepów, jesteśmy zabiegani, co w pierwszej kolejności? Co by pan radził?
Wydaje mi się, że tutaj takim podstawowym elementem zachowania dobrego zdrowia jest to, żeby zwrócić uwagę na to, przynajmniej żeby zbadać sobie poziom witaminy D. To jest naprawdę niezwykle ważne. To ja opisałem w książce, tam cały rozdział jest na ten temat, ale tutaj chodzi o to, żeby zbadać sobie przynajmniej ten metabolit 25-OH i tak dobierać sobie dawkę witaminy D3 w tym przypadku, żeby poziom 25-OH był powyżej 50 nanogramów i wtedy już naprawdę zrobimy sobie wielką, wielką przysługę.